No cześć, cześć. Następne wideo leci. Dla grzecznych dzieci. Szukamy planet, gdzie możemy się rozprzestrzenić. On gdzieś tu jest. Ja bym się nie zdziwił, jakby on tutaj był. Tak blisko nas, więc ha.
We hear your song.
Tu jest flota, tu jest flota. Research complete. Mamy 12 tur. Nie, my to zmniejszymy na 10. Budżet ok, budżet ok. Dobra jest. Jazda. Jak widzimy, nasze statki kosmiczne bardzo wolno się poruszają, jak widzimy po tym kosmosie, w tym kosmosie. Dlaczego? Bo mamy początkową technologię, fission, fizja. Przepraszam, nie potrafię tego po polsku przetłumaczyć. Później znajdę może w następnym wideo, jak fission powiedzieć po polsku, ale są inne napędy zdecydowanie lepsze, więc trzeba będzie też to obczaić, ale spoko, na razie robimy technologie takie na kolonie.
System update.
Następna flota. No już się poruszamy bardzo głęboko, widzę,
Yes, Elder. We move as you command.
w tym kosmosie. Więc
We move between seconds.
okej. Więc nawet dobrze nam idzie. Mimo że wolno się poruszamy, ale tu już się wbiliśmy klinem w ten kosmos dalszy. Bardzo lubię tę mapę 3D jednak, to jest efekt i uważam, że tę grę tak trzeba grać właśnie. 8 turnusów, może go uda nam się, zanim założymy nową kolonię. Nic nie gwarantuję.
System update.
Nasza flota przybyła tutaj, okej. Pójdziemy tutaj. No, wszystko już obczajliśmy. Pójdziemy tutaj. Ty jesteś tu, to pójdziesz. O, nigdzie nie pójdziesz. Nigdzie nie pójdziesz, ponieważ nie masz już benzyny, żeby dojść gdziekolwiek. Więc bardzo cię przepraszam. Taka jest dola kosmonautów początkujących.
We hear and agree.
Rozbijesz się na tej planecie.
Farewell, faithful vessel.
Ja ci salutuję, żebyś rozbijesz się na tej planecie, wylądujesz i zniszczysz statek kosmiczny i już nie będę płacił za ten statek kosmiczny pieniędzy. Tak? A gdzie ty jesteś? Aha, ty się nie ruszyłeś. Ciebie też trzeba ruszyć, widzę.
We hear your song.
Notabene. Czy widzicie to, co ja widzę? Ja wiem, co to za symbol. Purpurowy. To są zule. To są te świnie. Nie mogę zmienić miejsca, żeby on... Nie mogę. Jego trzeba stamtąd wycofać. Jak najszybciej. Ponieważ ja nie tylko stracę statek,
We have received coordinates.
ale też stracę technologię, bo oni znajdą pilota tego statku, storturują go i tak Zule poznają technologię. Więc to trzeba ominąć. Ok, wszystko cool. Ale tych flot... O, tej nie ruszyłem, no proszę. Ach, to robimy scuttle, ok. Następna będzie chyba kolonizacja.
System update.
Okej, no to jest w miarę blisko planeta. Tu chyba była właśnie akcja z tymi ptaszkami.
Yes, Elder. We move as you command.
Nie, tu była akcja z ptaszkami. Okej. Czy tu były zule?
We move between seconds.
Pójdziemy z powrotem. Może stamtąd wylecieli już?
System update.
Nie. Nie polecieli.
Victory, Elder! We have found the secret!
To wiesz co, my wrócimy.
As you command, Elder.
<laughs> To jest DM40 5404. Ta. Następny tanker przyjechał. Przyjechał? <laughs> Przyleciał tutaj. No, jak zwykle mu nie starcza benzyny. Już rozpozna wszystko, co może. No więc cóż, taka jest twoja dola.
We hear and agree. Farewell, faithful vessel.
Mamy biological transfer. Aha. Teraz tak, co trzeba zrobić? No właśnie, teraz mamy do wyboru do koloru. Ile mnie fuzja zabierze? Bardzo długo. Okej. Może, ponieważ mamy Zula, możemy przetłumaczyć jego język, ale nas to my go olejemy, ponieważ oni i tak nam powiedzą, że chcemy cię zjeść. <laughs> Biologiczny transfer. Nie, trzeba robić jednak lepsze.
We have been given All we need, Elder.
Atmosferyczna adaptacja. Więcej populacji i terraformy, lepsza terraforma. Więc to trzeba zrobić. Jak nasze floty idą, flotyle wszędzie zapierniczają.
System update.
Hej, hej. Przylecieliśmy tutaj. Kolonizacja.
A new ocean awaits.
Okej.
We move between seconds.
Tylko dwie floty. Okej, dobra. Ile nam to zajmie? 6 tur jeszcze podobno.
System update.
Mamy kolonię. Cudownie. Teraz tak, jak widzicie, klimat hazard jest 12,07, a oni terraformę robią tylko 0,38, więc sobie obliczcie, ile to zajmie. I to jest jeszcze dobra planeta. Są planety... No nie, no nie powiem, że tutaj nic nie odkryłem. Ja muszę zbudować jeszcze tankery.
The Steel Singers are ready to build.
Są planety, gdzie... Jak widzimy, możemy teraz 4 zbudować w następnej turze. Poprzednio były dwa, maksimum dwa statki w takie małe destroyery w jednej turze, a teraz 4, ponieważ mamy więcej populacji i więcej industrializacji technologii i tak dalej.
Yes, Elder. The vessels will be completed soon.
Co my tu jeszcze mamy? Kolonia, flota. I o co jeszcze chodzi? Zgubiłem wątek. <laughs> Bo zacząłem budować, bo zobaczyłem, że tutaj nic nie odkryłem. Więc trzeba go odkryć.
We hear your song.
Dobra. Kapa flota, wszystko super. Znowu ten ham. Kul wspaniałe. I teraz skoro on do nas zaczął strzelać od razu, to my już też do niego od razu będziemy strzelać.
Mark this current and move as ordered.
Gdzie on jest? Czy on będzie do nas strzelał od razu? Wyłączymy broń na razie.
Yes, Elder.
Możemy dwa razy kliknąć, to będziemy szybciej, przyspieszymy. Czy on do nas strzela od razu?
Moving into position.
Tak. Wal! Wal! Naprzód. Jak wybuchniesz, to i tak go zniszczysz.
Yes, we hear you.
Target received.
Możemy w tej grze... O, nie zniszczyliśmy go.
Command received.
Możemy w tej grze
Our ships are bleeding.
celować w jedną część tego statku, na przykład w jego engine, czyli w
Attack and kill. We are being attacked.
jego silnik, żeby go zwolnić, albo w jego broń.
Yes, Elder. We will do what we must. Elder, a destroyer is gone.
No on też oberwał. I możemy wcelować w jego wieżyczki. W każdą wieżyczkę możemy celować laserową, w każdy silnik, w każdy moduł kolonizatorów i tak dalej. Możemy to niszczyć. Więc, jak widzimy, bardzo fajnie. Może zrobimy więcej tutaj. Tak, zrobimy więcej infrastruktury. Im więcej infrastruktury, tym więcej będzie budował, zmniejszał ten hazard. Terraformę będzie robił, tak? Więc tu już nie potrzeba notatki, ponieważ już mamy tą kolonię, prawda? Flota tu przyszła. Aha, to tutaj jest. On jest tutaj. On jest gdzieś tutaj. Ten cham jest gdzieś tutaj i będzie problem z nim, bo on będzie się tutaj rozprzestrzeniał. Więc to może być problem. Notabene, tu możemy patrzeć, jaka broń była użyta. Na razie używaliśmy on i ja Gauss Cannon, czyli działko Gaussa. Jedna z najgorszych technologii. Później będziemy mieli raporty, jakie oni broń używają. I będziemy mogli nasze statki kosmiczne robić w design. A żeby tą broń, co oni używają, to możemy na przykład zrobić sobie shield, czyli tarczę elektryczną, energetyczną i tak dalej. Jak oni będą lasery używali, a jeżeli będą używali balistyczną broń, to wtedy możemy zrobić statki armor, czyli mieć tutaj, zrobić ekstra pancerz. Także jest strategia w tej grze. Notabene, mamy 4 tankery.
We rise with the tide, Elder.
Trzeba pójść do tych miejsc, które
Turning into the black.
nie odkryliśmy. Ten statek, co był tutaj, 10, 7.
As you command, Elder.
Ok, ten statek, co był tutaj, to on już nabrał paliwa, ponieważ już zużył minerałów z tej planety. I on już ma paliwo i znowu możemy nim robić exploration, tak? Dobra. Zaraz dolecą w następnej turze, jak widzimy, Deep Space pisze, czyli są w głębokim kosmosie.
Oni zaraz dolecą tutaj. Więc spoko.
System update.
Okej. Następna beznadziejna planeta. Ojej, nie chciałem tego. Ja chcę tutaj się ruszyć.
We have received coordinates.
Okej, mamy tutaj, mamy tutaj. Ach, jesteśmy. Kolonizacja.
Splashing down now.
Dobrze, dobrze. Następna to jest ta. No tak. Znowu kolonizacja, znowu rozprzestrzeniamy nasze delfinki w całym kosmosie. Jak widzimy, mamy tutaj dużo do zagrania tego. To jest nasz światowy... Nie, to nie jest nasz homeworld. To jest nasz homeworld. Eridani. Tak. Nie mamy żadnej defensywy jeszcze. Ile nam zajmie to atmosferyczne? 3. Dobrze, spoko. Okej, dzień dobry, Zule. Cześć, cześć, jak leci? Słudzy, the servants. Czy możemy uciec przed nimi? Ja wiem, że to są dranie. Zwiewaj.
Mark this current and move as ordered.
Sensor, gdzie on jest? Czy możemy się wycofać? Pursue. Nie, minuta 21 zostało.
Yes, Elder.
Okej, trzeba zwiewać. Dwa kliki to on szybko się porusza.
Moving into position.
Przepraszam, to jest jego planeta. O cholera. Czerwona to znaczy jego planeta.
Yes, we hear you.
To jest jego kolonia tutaj. O kurde.
We are in harmony.
Czy możemy go zbombardować? Notabene możemy zrobić, żeby szybciej to było.
Command received.
Idziemy teraz na jego planetę. O nie, on ma obronę.
And agree.
On ma obronę! Spokojnie, spokojnie.
All swimmers flee to the black.
Zwiewaj, zwiewaj! To by błąd, o cholera.
Our ships are bleeding.
No tak. No i jak widzimy,
System update.
A, no tak. No ale spoko. Następna kolonia.
A new sea to explore, Elder.
Czyli tego kosmosu już dużo tutaj zwiedziliśmy, jak widzimy. 7 tur, 7 tur, 12 tur. 8, 7. No dobra, pójdziemy tutaj.
Turning into the black. As you command, Elder.
Nie. Czy możemy coś tutaj jeszcze odkryć? Nie bardzo. No to bardzo cię przepraszam, Gostek, ale przeżyjesz ostatnie swoje lata na tej planecie.
We hear and agree.
Jakie jeszcze mamy fleets tutaj?
Farewell, faithful vessel.
Okej. Tu mamy. Ach, tu mamy kolonizację. Jakie jeszcze mamy? Tutaj. Ach, tu też jest fajnie, ponieważ tutaj mamy nową kolonię.
System update.
Dobra, to kontynuujemy grę. Kto będzie oglądał, to będzie oglądał. Ja uwielbiam tą grę. Następne wideo, dalej to samo, a może coś się jeszcze więcej zdarzy. Jakieś bardzo interesujące wydarzenie, ponieważ dałem 1% możliwości tego. Okej, do zobaczenia w następnym wideo.